Francja stanęła w obliczu najgorszych zamieszek od 2005 roku. Wybuchły na przedmieściach Paryża w Nanterre i rozprzestrzeniły się na inne miasta. Tamtejsze służby użyły przeciwko protestującym granatów ogłuszających, gumowych kul i gazu łzawiącego.
Tak, sytuacja we Francji jest bardzo poważna, boimy się wieczorem wyjść na ulicę. Podpalane są samochody, niszczone sklepy. Momentami wygląda to jak apokalipsa.
Powodem tych zajść jest śmierć 17-letniego chłopaka, który został zastrzelony przez policjanta podczas rutynowej kontroli drogowej, a jak się okazuje, prowadzony przez niego żółty Mercedes miał polskie tablice rejestracyjne.
Une Mercedes classe A jaune canari, immatriculée avec une plaque polonaise, surgit sur la chaussée et roule à vive allure sur la voie réservée aux bus.
Żółty Mercedes klasy A zarejestrowany z polską tablicą rejestracyjną.
Czy zatem to one stanowiły jedną z podstaw do rozwścieczenia francuskich policjantów, czy może kolor skóry tegoż nastolatka? A może faktycznie reakcja policji była właściwa? Co by nie mówił, sytuacja ta bardzo mocno podzieliła francuskie i europejskie społeczeństwo, doprowadzając we Francji niemal do wojny domowej. Swoje współczucie i zaniepokojenie wyrazili oficjalnie prezydent Emmanuel Macron,
Mamy tutaj nastolatka, który został zabity z tego niewytłumaczalnego, niezrozumiałego powodu.
a wraz z nim premier Francji, natomiast tamtejszy minister spraw wewnętrznych obiecał szczegółowe śledztwo w sprawie. Jednak pomimo tych zapewnień mieszkańcy przedmieść, czyli głównie najbiedniejsi Francuzi oraz grupy imigrantów, nie dali wiary tym słowom, organizując marsz w proteście do działań policji i żądając sprawiedliwości dla zabitego Nahela. To wydarzenie stało się preludium do szeregu zamieszek w wielu miastach. Francja ma zatem naprawdę poważny i narastający problem, z którym władza najwyraźniej sobie nie radzi. Poparcie dla Macrona leci na łeb na szyję. Do tego stopnia, że ostatnio tak niskie było podczas protestu żółtych kamizelek jesienią 2018 roku, gdy ludzie wyszli na ulicę przeciwko rosnącym kosztom życia. Zanim przyjrzymy się dokładniej tym francuskim problemom, to chciałem jak zwykle podziękować za wasze zaangażowanie w formie komentarzy, subów, łapek w górę i za to, że jesteście. Właśnie tak motywujecie nas do dalszej, intensywnej pracy. Nie przedłużając, ruszamy z dzisiejszą analizą, która w wielu momentach może was naprawdę mocno zaskoczyć. A za moment przekonacie się o tym sami. Zapraszam. Zamieszki, do których doszło we Francji, rozlały się na wiele tamtejszych miast. Protestowali nie tylko imigranci. Pojawiają się jednak również doniesienia o tym, że chłopak wcale nie był kryształowy, a jego kartoteka policyjna zawierała około 15 wpisów dotyczących popełnionych wykroczeń. Wielokrotnie również został skazany przez sąd dla nieletnich, jednak z uwagi na francuskie przepisy wyroki te nie były wpisywane do Krajowego Rejestru Karnego, co jest obecnie argumentem liderów francuskiej lewicy do twierdzeń, że nie był on wcześniej skazywany.
Według policyjnych źródeł dopuścił się handlu środkami odurzającymi i wielokrotnie odmawiał podporządkowania się rozkazom policji. Kierował bez prawa jazdy i ubezpieczenia oraz używał sfałszowanych numerów rejestracyjnych. Tylko czy to aby na pewno usprawiedliwia działania policji, które ostatecznie zakończyły się jego śmiercią? W obecnej chwili dowody wskazują na to, że ani zastrzelony, ani podróżujący z nim pasażerowie nie stanowili bezpośredniego zagrożenia dla interweniujących policjantów. Zresztą jeden z owych pasażerów został aresztowany zaraz po tym, jak wysiadł z samochodu, będąc w szoku, gdy auto rozbiło się o pobliski słup na skutek śmiertelnego strzału oddanego do kierowcy. Pomimo podjętej przez służby ratunkowe reanimacji, nastolatka nie udało się uratować. Tak jak wspomniałem na początku materiału, równie zaskakujące w całej tej sytuacji jest to, że Mercedes, którym się poruszał, posiadał polskie tablice rejestracyjne. Przy tym wszystkim niektóre publikacje francuskojęzycznych, na przykład belgijskich gazet, potrafią również trochę szokować, jak ta, którą właśnie widzicie na ekranie. Oczywiście rozumiem, że niektórych młodych i nie tylko młodych ludzi z Polski ponosi czasem przesadna fantazja za kółkiem, ale bez przesady, nie jesteśmy jedynymi w Europie, którzy potrafią przycisnąć gaz, a po takich tytułach znowu odnoszę nieodparte wrażenie, że próbuje nam się przykleić jakąś krzywdzącą etykietę. Wracając jednak do samego tragicznego zajścia, to prawnik reprezentujący rodzinę zabitego młodego człowieka nie pozostawia żadnych wątpliwości co do tragicznego w skutkach szeregu błędów popełnionych przez interweniujących policjantów.
C'est une affaire extrêmement grave.
To bardzo poważna sprawa.
Il y a donc cette vidéo qui montre clairement qu'un policier a abattu un jeune homme de sang-froid.
To wideo, które wyraźnie pokazuje, że policjant zastrzelił młodego mężczyznę z zimną krwią.
Aujourd'hui, le policier qui a tiré est en Nous souhaitons donc que les choses se poursuivent d'une manière sereine, mais nous serons bien entendu vigilants, car l'homicide volontaire existe en France, il n'y a pas de légitime défense.
Dziś ten mężczyzna siedzi w areszcie. Wolelibyśmy, by sprawy potoczyły się w spokojniejszy sposób, ale oczywiście będziemy czujni, ponieważ było to celowe zabójstwo. Moi klienci chcą, by prawo było zastosowane, a funkcjonariusz policji ukarany.
Mes clients souhaitent que la loi soit appliquée et que le policier soit mis en examen pour homicide volontaire, poursuivi.
Sugeruje on wręcz popełnienie przez nich przestępstwa. Nie zmienia to jednak faktu, iż jak wynika z dokumentów zgromadzonych w śledztwie dotyczącym nadużycia uprawnień ze strony policji, to udostępnione przez jednego ze świadków nagranie ujawniło również, że policjant nie znajdował się z przodu pojazdu, jak wskazywano w sporządzonym raporcie, ale z boku, na wysokości lewego przedniego błotnika pojazdu prowadzonego przez nieposiadającego prawa jazdy Nahela, kiedy stróż prawa otworzył do niego ogień. Analizując fakt posiadania przez auto polskiej, czyli zagranicznej na terenie Francji rejestracji oraz oczywiście to, że osoba siedząca za kierownicą także mogła przez policję zostać uznana za obcokrajowca lub imigranta, świadczy o wyjątkowo niepokojącym aspekcie w zachowaniu francuskich stróżów prawa.
Ta śmierć była czynnikiem zapalnym, ponieważ wielu młodych ludzi utożsamiło się z Nahelem.
A été le déclencheur parce que beaucoup de jeunes se reconnaissent dans ce Nahel en disant finalement ça aurait pu nous arriver et ce qu'il a subi, eh bien c'est un comportement policier que nous subissons aussi quotidiennement depuis trop longtemps.
Myśleli sobie, to mogło spotkać każdego z nas. Mówili, że rozpoznają zachowanie policjanta, że to jest także ich rzeczywistość i że to towarzyszyło im każdego dnia, przez tak bardzo długi czas.
Il y a eu plusieurs personnes qui sont mortes dans ces circonstances.
Wielu ludzi zmarło w podobny sposób, więc niefortunnie lista jest zdecydowanie za długa.
Donc oui, malheureusement, il y a une liste qui est
Trop longue.
Zresztą zapewne nie jeden z nas, jako polskich posiadaczy prawa jazdy, miał wątpliwą przyjemność przekonania się poza granicami naszego kraju, jak potrafią zagraniczni stróże prawa traktować obcokrajowców. Oczywiście nie uogólniając, bo i mnie zdarzyło się, że na przykład włoscy karabinierzy wskazali mi drogę, jaką mam dalej podążać. Nie chcę tu absolutnie bronić tego człowieka lub przesądzać o stuprocentowej winie policjanta, ale nie trudno znaleźć w internecie nagranie, w którym jeden z funkcjonariuszy krzyczy do kierowcy: dostaniesz kulkę w łeb. Sam fakt takiego stwierdzenia za przekroczenie prędkości, brak prawa jazdy, czy nawet posiadanie marihuany, która według niektórych źródeł została znaleziona w aucie, raczej nie stanowi podstaw do zabicia człowieka. Ale tą kwestię pozostawiam do rozważenia wam. Tylko przypomnijcie sobie przy tym pewne słowa. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień.
Był moim życiem, moim przyjacielem, moim synem. Był wszystkim, co miałam.
W aucie, które najprawdopodobniej zostało wypożyczone, przebywał on jako kierowca oraz dwóch jego kolegów. Jeden z nich, składając zeznania, stwierdził, że jeździli po podparyskim Nanterre, a kiedy samochód, by ominąć korek, zjechał na buspas, zaczęło ich ścigać dwóch policjantów na motocyklach. Gdy Nahel zatrzymał samochód, jak twierdzi młody mężczyzna, udzielając wywiadu lokalnej gazecie, jeden z funkcjonariuszy uderzył nastoletniego kierowcę kolbą pistoletu. Twierdzi również, że drugi policjant także zaczął szarpać Nahela, zanim pierwszy ponownie go uderzył. Według niego ciosy te sprawiły, że kierowca został trochę zamroczony. Zgodnie z tą relacją trzecie uderzenie spowodowało, że Nahel zdjął nogę z hamulca i pojazd ruszył do przodu. Po tym jak funkcjonariusz wystrzelił, Nahel osunął się do przodu, a jego stopa nacisnęła pedał przyspieszenia, jak stwierdził pasażer. Kiedy samochód zatrzymał się na pobliskim słupie, pasażer powiedział, że zdecydował się na ucieczkę, bo bał się, iż również zostanie zastrzelony.
Policjant odpowiedzialny za zabójstwo usprawiedliwia, że strzał został spowodowany próbą uniknięcia kolejnego wypadku drogowego, spowodowanego jazdą kierowcy.
Garde à vue à 18 m, le policier auteur du tir a justifié son tir par la volonté d'éviter une nouvelle fuite de véhicule, la dangerosité du comportement routier du conducteur, induisant chez le policier la peur que quelqu'un soit renversé.
Policjant mówi, że bał się, że ktoś zostanie potrącony.
Już w nocy 28 czerwca w podparyskim Nanterre rozpoczęły się masowe protesty, które nazywano Białym Marszem dla Nahela. Protestujący jednak ograniczali się głównie do wykrzykiwania haseł i pokojowego protestu. Te pierwsze manifestacje niezadowolenia i rozgoryczenia przebiegały dość spokojnie, jednak już 29 czerwca rozpoczęły się wręcz pogromy. Według wstępnych danych prefektury policji zatrzymano naprawdę wiele osób pod zarzutem wandalizmu i ataków na funkcjonariuszy policji. W samym Grenoble 3 osoby zostały skazane na kary od 3 do 4 miesięcy więzienia za usiłowanie napadu rabunkowego podczas zamieszek ulicznych. Protestujący podpalali budynki, samochody, rzucali kamieniami w policjantów i masowo plądrowali sklepy. Zniszczyli ponad 200 supermarketów.
i 10 centrów handlowych. Burmistrz paryskiej dzielnicy L'Aïros został zaatakowany w nocy z niedzieli na poniedziałek 2 lipca, a nieznani sprawcy najpierw próbowali staranować dom, w którym mieszkała jego rodzina, a następnie podpalili go fajerwerkami. Żona burmistrza i jedno z jego dwojga dzieci trafili do szpitala. Sam prezydent Francji Emmanuel Macron opuścił szczyt Unii Europejskiej w Brukseli z powodu zamieszek. Później polityk odwołał też oficjalną wizytę w Niemczech. Natomiast wieczorem 2 lipca zwołał trzecie nadzwyczajne spotkanie
To, co doświadczyliśmy tej nocy, urosło do sytuacji, która jest kompletnie nie do zaakceptowania i nie ma usprawiedliwienia, ponieważ nic nie usprawiedliwia przemocy. Zwłaszcza gdy wiąże się z ciągłym atakowaniem publicznych budynków, miast, holi, posterunków policji, szkół czy okradania sklepów. Nic tego nie usprawiedliwia.
w związku z zamieszkami, które do tego czasu ogarnęły Paryż, Marsylię, Lyon, Strasburg, Grenoble i inne miasta. Zdecydowano wówczas o rozmieszczeniu pojazdów opancerzonych żandarmerii i zmobilizowaniu 40 tysięcy policjantów. To, co działo się na ulicach francuskich miast, przypominało apokalipsę lub wręcz otwartą wojnę wypowiedzianą francuskiej policji i władzy, a niepokoje uspokoiły się dopiero po apelu babci zamordowanego chłopaka,
Obwiniam policjanta, który zabił mojego wnuka.
Je veux au policier qui a tué mon petit-fils.
Mamy policję i całe szczęście, że ją mamy.
C'est tout ce que je veux. Les policiers, ils sont là, heureusement qu'ils sont là.
A ludziom, którzy niszczą, mówię: przestańcie, przestańcie.
Et les gens qui sont en train de casser, je leur ai dit arrêtez, arrêtez.
Oni wykorzystują Nahela jako pretekst. Ci ludzie powinni przestać.
Ils ont fait ça le prétexte de Naël.
Nie powinni wybijać szyb w sklepach ani plądrować szkół.
Non, ils n'ont qu'à s'arrêter. Moi, qu'ils arrêtent, qu'ils ne cassent pas les vitrines, qu'ils ne cassent pas les écoles.
Mówię im jeszcze raz. Przestańcie.
Je dis arrêtez.
Ja już nie śpię, wyłączyłam nawet telewizor, jak i wszystko inne.
Je dors plus, même la télévision, j'ai éteint tout.
Proszę, nie demolujcie samochodów.
Ne cassez pas les voitures, s'il vous plaît.
One wam nic nie zrobiły.
Les voitures, ils ne vous ont rien fait.
Szkoła wam nic nie zrobiła.
Les écoles, ils vous ont rien fait.
Autobusy tak samo.
Les bus, ils vous ont rien fait.
Zostawcie to w spokoju.
Laissez-nous tranquilles.
która poprosiła publicznie, aby powstrzymano się od dalszej eskalacji protestów. Oczywiście absolutnie nie popieram ataków przemocy i wandalizmu, do jakich dochodzi obecnie w kraju Napoleona. Tym bardziej, że ofiarami tych zajść często padają także ludzie tacy sami jak protestujący, którzy wiele lat temu zabrali się do roboty i bardzo często ciężką pracą osiągnęli sukces, zakładając tam swoje biznesy, a obecne zamieszki spowodowały, iż ich dorobek życia, jak na przykład rodzinne sklepy prowadzone przez pokolenia, spłonęły niczym domek z kart. Te burdy trwające kilka dni pokazują jedynie, jak bardzo jest niezadowolone tamtejsze społeczeństwo i nie zanosi się na to, aby tego typu sytuacje miały się nie powtarzać coraz częściej. Przy narastającym gniewie ubożejących ludzi z różnych grup społecznych wystarczy iskra, by doszło do eksplozji niezadowolenia kierowanej w stronę rządzących elit i samego Emmanuela Macrona.
To było o 1:00 nad ranem, kiedy dostaliśmy alarm z naszego systemu ochrony.
I kiedy dotarliśmy, zastaliśmy go w takim stanie.
Voilà comment on a découvert l'agence ce matin. C'est pas bien ce qui s'est passé.
To, co się stało, jest takie tragiczne.
Maintenant, c'est pas une raison pour saccager des choses.
Nie ma żadnego powodu, by niszczyć własność.
On n'a rien demandé, on fait uniquement notre travail.
Nie prosiliśmy o to. My tylko wykonujemy naszą pracę.
Je sais pas quoi vous dire de plus là.
Nie wiem, co ci powiedzieć.
Je suis choqué,
Jestem tym wszystkim zszokowany. Nie potrafię znaleźć słów.
clairement les mots qui me viennent.
Przejawiające się w coraz brutalniejszy sposób. Z pewnością francuskie lub całe europejskie społeczeństwo jest mocno podzielone tą sprawą. O czym świadczy nawet to, że podczas prowadzonej zbiórki pieniędzy, by pomóc policjantowi, zebrano kilka razy więcej środków niż w tej mającej pomóc rodzinie zabitego nastolatka, co zapewne również doprowadziło do jeszcze większego rozgoryczenia i wręcz rozsierdzenia tłumów wychodzących na ulicę. Choć szczerze mówiąc, widząc całą tą wojnę z policją i z władzami, jaka wydarzyła się we Francji, trudno by śmierć tego chłopaka była jakimkolwiek usprawiedliwieniem dla grabieży i przestępstw, do jakich dochodziło. Po incydencie w podparyskim Nanterre jeden z członków prawicowej partii republikańskiej stwierdził również, że kontrola była zasadna, a podobne sytuacje z odmową posłuszeństwa policji zdarzają się w kraju niemal co pół godziny i ze szwankiem wychodzą z nich często sami stróże prawa, w czym pewnie także jest trochę prawdy. Szczególnie widząc, na co pozwalają sobie środowiska imigranckie w wydzielonych dla nich dzielnicach przypominających wręcz getta. Co jednak nie zmienia faktu, że należy tu przytoczyć, iż według informacji podawanych przez francuskie media tylko w 2022 roku co najmniej 13 osób zostało zabitych przez policję po odmowie zastosowania się do czynności podczas kontroli drogowych, co jest wyjątkowo zastanawiającym rekordem. Okazuje się również, że 5 funkcjonariuszy policji zostało oskarżonych w związku z tymi dochodzeniami, a pozostali po przeprowadzonym śledztwie zostali oczyszczeni z zarzutów. Pytanie brzmi, ile niewinnych osób, którzy na przykład wystraszyli się takiej kontroli lub trafili na zły dzień u ludzi z policji, przypłaciło to śmiercią. Szczególnie biorąc pod uwagę, że za sprawą socjalistycznego prezydenta François Hollande'a Francja przyjęła ustawę zezwalającą policjantom na otwieranie ognia w sytuacjach, gdy ich życie jest zagrożone. Ale zaraz po śmierci nastolatka w sieci pojawiły się nagrania wykonane przez naocznych świadków, z których wynika, że znajdowali się na poboczu drogi po lewej stronie samochodu i staranowanie ich było raczej wątpliwe. Tymczasem z protokołu sporządzonego przez patrol w pościgu wynikało, że kierowca próbował przejechać policjantów. Po raz kolejny podkreślam tu, że nie przesądzam winy policjanta i z pewnością zabity 17-latek nie był świętoszkiem. Tylko ilu nastolatków i ilu z nas samych jest całkowicie kryształowych. Sięgnijcie może pamięcią, czy aby na pewno zawsze wszystko w życiu, co robiliście, było prostolinijne i czy nigdy za kółkiem nie zrobiliście głupoty, albo czy nie prowadziliście samochodu lub motocykla bez prawka?
Tylko czy to aby na pewno kwalifikuje się do użycia broni? Odpowiedzcie sobie sami. Pewnie właśnie dlatego oraz z powodu niepokojów społecznych i nagłośnienia tej sytuacji do granic możliwości, francuski wymiar sprawiedliwości chce oskarżyć policjanta o niewłaściwe użycie broni, a w ostatni czwartek prokurator przedłużył areszt 38-letniego stróża prawa pod zarzutem morderstwa z premedytacją. Niektórzy europejscy politycy, jak Włoch Antonio Tajani, obawiali się nawet, że zamieszki i masowe protesty trwające we Francji mogą rozprzestrzenić się na inne kraje europejskie i apelował, aby temu zapobiec. Przy tym wszystkim musimy również pamiętać, że Francja od wieków jest krajem protestów, w którym były one raz większe, drugi raz mniejsze. I choć tym razem intensywne protesty ogarnęły nie tylko Paryż, ale także inne miasta, niemniej trzeba pamiętać, że Francja jest krajem, w którym społeczeństwo czuje, że ma prawo wychodzić na ulicę i ewidentnie z tego prawa korzysta, a robiąc to walczy o swoje, choć zdecydowanie niektórzy jego przedstawiciele nie znają granic. Relacje niektórych Francuzów były wręcz dramatyczne, obawiali się oni wychodzić z własnych domów. To, co dzieje się we Francji, jest momentami niczym dzicz i z pewnością ma swoje korzenie w tym, jak ten kraj funkcjonuje od stuleci. Wyzysk kolonialny i to, że Paryż miał też swoje terytoria w różnych częściach świata, narzucając przy tym język oraz kulturę rdzennej ludności, było ogromnym błędem, którego nie da się naprawić. Już wówczas na początku XX wieku do Francji zaczęli napływać imigranci, którzy zazwyczaj stanowili służbę swoich w cudzysłowie bogatych panów. Jednak ta część społeczeństwa stanowiła niewielki odsetek. Wszystko nabrało jednak tempa w latach 60. XX wieku w okresie intensywnego rozwoju przemysłowego, kiedy Francja potrzebowała taniej siły roboczej. W rezultacie wielu mieszkańców kolonii francuskich w Afryce Zachodniej, Afryce Północnej zostało ściągniętych do Francji w celu podjęcia pracy. Pamiętajmy również, że w latach, kiedy Francja i zachodnioeuropejskie kraje potrzebowały taniej siły roboczej, wolały stać otworem dla ludzi ściąganych na przykład ze swoich dawnych kolonii, niż dać wówczas legalną pracę ludziom z europejskich krajów ciemiężonych przez władze komunistyczne. I teraz zachłanność polityków zbiera żniwo. Ale już wtedy władze francuskie starały się imigrantów trzymać z daleka od rdzennych Europejczyków, nie podejmując przy tym szerszej polityki asymilacyjnej. Dlatego, co by nie mówił, obecne fale zamieszek we Francji to proces, który finalnie może doprowadzić ten kraj na skraj przepaści. A inne państwa ich rządzących, w tym także nasi, powinni zdecydowanie wyciągnąć wnioski z takich wydarzeń, bo to oni, idąc do polityki lub niektórych służb, powinni pamiętać, że są dla nas, a nie my dla nich. A to, co nam dają, nie dają z własnej kieszeni, tylko z szeregu podatków, jakie płacimy. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy sami na ten temat sądzicie. Z mojej strony tyle na dziś. Bardzo dziękuję za waszą uwagę. Cześć!